Czy kiedykolwiek przyłapałeś się na tym, że sprawdzasz telefon ponad 150 razy dziennie, nawet tego nie zauważając? A co, jeśli powiem ci, że twoje uzależnienie od smartfona nie ma nic wspólnego z technologią, ale z tym, przed czym uciekasz w głębi siebie? Czy kiedykolwiek przyłapałeś się na godzinnym przewijaniu mediów społecznościowych, zahipnotyzowany ekranem, albo zauważyłeś, że automatycznie sięgasz po telefon za każdym razem, gdy czujesz niepokój lub pustkę? Carl Jung przewidział to zachowanie prawie wiek temu, kiedy powiedział, że wszystko, czego nie uświadamiamy sobie, objawia się jako przeznaczenie. A dziś nasze urządzenia stały się idealnym lustrem naszych wewnętrznych cieni. W tym filmie odkryję, jak twoja cyfrowa zależność jest projekcją tego, co Jung nazywał cieniem, aspektów siebie, które odrzucasz lub zaprzeczasz. Odkryjesz, że za każdym nieskończonym przewijaniem kryje się głęboki niepokój błagający o uwagę i że prawdziwa transformacja nie polega na porzuceniu urządzeń, ale na świadomym zintegrowaniu tego, co reprezentują w twojej psychice. Zacznijmy od zbadania tego, co naprawdę się dzieje, gdy czujesz ten nieodparty przymus sięgnięcia po telefon. Wyobraź sobie Agnieszkę, 34-letnią architektkę pracującą w ruchliwym biurze w Warszawie. Każdej nocy, gdy w końcu kładzie się do łóżka, obiecuje sobie, że pójdzie spać wcześnie. Ale nieuchronnie sięga po telefon, tylko żeby szybko coś sprawdzić i 2 godziny później nadal przewija feed Instagrama, oglądając filmy ludzi, których nie zna, żyjących życiem, które nie jest jej. Agnieszka nie zdaje sobie sprawy z tego, ale za każdym razem, gdy sięga po telefon, w rzeczywistości ucieka przed spotkaniem z samą sobą. Cisza nocy, spokój pokoju, ciężar dnia – wszystko to tworzy przestrzeń, w której mogłyby wyłonić się jej tłumione emocje. Ale blask ekranu oferuje uwodzicielską ucieczkę. Odwrócenie uwagi, które utrzymuje jej cień ukryty w głębinach nieświadomości. Jung nazwałby to projekcją. Intro-end, intro-end. Zamiast stawić czoła własnemu niepokojowi, Agnieszka projektuje swoje niezrealizowane życie na idealne obrazy, które widzi w mediach społecznościowych. Zamiast przetworzyć swoją samotność, szuka powierzchownych połączeń poprzez lajki i komentarze. Zamiast skonfrontować się ze swoimi zawodowymi niepewnościami, gubi się w motywacyjnych filmach, które obiecują łatwy sukces. Ale oto rewolucyjne odkrycie, które oferuje nam Jung. Technologia nie stworzyła tych wzorców, tylko uczyniła je widocznymi. Nasze ekrany stały się lustrem, w którym nasz cień odbija się z niepokojącą jasnością. Każde kompulsywne zachowanie cyfrowe to objaw czegoś znacznie głębszego, co prosi o rozpoznanie i integrację.
Pomyśl o anglojęzycznym wyrażeniu brain rot, dosłownie zgnilizna mózgu, które stało się popularne do opisywania nadmiernego konsumowania treści cyfrowych. Ale to, co naprawdę się rozpada, to nie mózg. To nasza zdolność do bycia obecnymi z samymi sobą. Wyobraź sobie swój umysł jako dom z wieloma pokojami. Cień objawia się, gdy przekształcamy nasz wewnętrzny dom w głośne centrum handlowe, zawsze pełne zewnętrznych bodźców i rozrywki. Wszystkiego, co powstrzymuje nas przed odwiedzeniem cichych pokoi, gdzie mieszka nasza prawdziwa natura. Jung zidentyfikował tę wewnętrzną pustkę nie jako problem, ale jako portal wejścia do psychologicznego wzrostu. Niedawne badanie przeprowadzone przez międzynarodowy zespół badaczy odkryło, że nastolatkowie pozbawieni ekranów przez zaledwie 24 godziny wykazywali objawy podobne do zespołu abstynencyjnego od narkotyków. Ale to, co naprawdę było w stanie abstynencji, to nie technologia. To mechanizm ucieczki, który ona zapewnia. To zawór bezpieczeństwa, który pozwala unikać konfrontacji z cieniem. Jung powiedziałby, że ci młodzi ludzie byli po raz pierwszy od długiego czasu zmuszeni stanąć twarzą w twarz z tym, co projektowali na ekrany. Swoje lęki, niepewności i odrzucone części siebie. I to jest przerażające, gdy nie mamy narzędzi do świadomego przetwarzania tych emocji. Teraz zadam ci pytanie, które może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz swój związek z technologią. Gdy czujesz ten nieodparty przymus sięgnięcia po telefon, czego naprawdę próbujesz uniknąć? Pomyśl o tym jak o detektywie, badającym własną psychikę. Za każdym razem, gdy twoja dłoń automatycznie porusza się w stronę urządzenia, zostaje pozostawiony cenny ślad. Zatrzymaj się na moment i obserwuj. Następnym razem, gdy to się stanie, zatrzymaj się i zapytaj siebie, jaka emocja w tym momencie się wyłania? Jaką myśl lub uczucie próbuję nie doświadczyć? Twój cień próbuje ci powiedzieć coś ważnego. Opowiem ci o Marcinie, 40-letnim dyrektorze w krakowskiej firmie IT, który przyszedł do mnie po tym, jak jego żona groziła rozwodem z powodu jego uzależnienia od telefonu. Kompulsywnie sprawdzał e-maile, nawet w weekendy, nawet podczas romantycznych kolacji, nawet w środku nocy. Gdy zaczęliśmy pracować z jego cieniem, Marcin odkrył coś zaskakującego. Jego obsesja na punkcie e-maili nie dotyczyła pracy, dotyczyła kontroli. Wyrósł w rodzinie, gdzie czuł się niewidzialny, ignorowany, a stały strumień wiadomości sprawiał, że czuł się ważny, potrzebny, dostrzeżony.
Każde powiadomienie było walidacją, której jego zranione wewnętrzne dziecko wciąż desperacko szukało. Cyfrowe uzależnienie Marcina było w rzeczywistości mechanizmem psychologicznego przetrwania. Jego cień zawierał całą wrażliwość, całą potrzebę uwagi i uznania, którą nauczył się tłumić od małego. Telefon stał się obiektem, na który ten cień się projektował i manifestował. Jung uczy nas, że cień nie znika, gdy go ignorujemy. Po prostu znajduje bardziej kreatywne sposoby wyrażania się, a nasze cyfrowe pokolenie stworzyło idealne narzędzie dla tych nieświadomych projekcji. Pomyśl o ludziach, których obserwujesz w mediach społecznościowych. Teraz pomyśl o emocjach, które czujesz, gdy widzisz ich posty. Zazdrość? Poczucie nieadekwatności? Porównywanie się? To nie są reakcje na życie tych ludzi, to reakcje na aspekty ciebie samego, które odrzuciłeś lub których nie potrafiłeś rozwinąć. Ta influencerka z idealnym życiem może reprezentować część ciebie, która pragnie być widziana i podziwiana. Ten odnoszący sukcesy przedsiębiorca może nosić twoją stłumioną ambicję. Ta szczęśliwa para może odzwierciedlać twoją własną zdolność do miłości, której boisz się wyrażać. Dobra wiadomość jest taka, że gdy już to zrozumiemy, możemy przekształcić nasz związek z technologią z nieświadomej ucieczki w narzędzie samopoznania. Nauczę cię potężnej techniki, którą stosuję u moich pacjentów. Nazywam ją mapowaniem cyfrowego cienia. Działa tak. Przez tydzień za każdym razem, gdy kompulsywnie sięgasz po telefon, zapisz trzy rzeczy. Po pierwsze, jaka emocja była obecna w momencie przed impulsem sięgnięcia po urządzenie. Po drugie, jakiego rodzaju treści szukałeś? Rozrywki, społecznego uznania, informacji, połączenia. Po trzecie, jakie uczucie pozostało po wyłączeniu ekranu? Zaczniesz widzieć wzorce. Być może odkryjesz, że zawsze sięgasz po telefon, gdy czujesz się samotny, szukając połączenia przez wiadomości. Albo że przewijasz feed, gdy czujesz się nieadekwatnie, próbując porównać się z innymi. Albo że oglądasz filmy, gdy się nudzisz, unikając konfrontacji z własną uśpioną kreatywnością. Każdy wzorzec to brama wejściowa do twojego cienia. Każde kompulsywne zachowanie cyfrowe to zaproszenie do rozpoznania i zintegrowania części siebie, która została odrzucona. Opowiem ci o Karinie, 28-letniej księgowej z Gdańska, która odkryła coś transformującego o sobie. Każdej nocy znajdowała się zahipnotyzowana filmami o podróżach na YouTubie, rajskimi plażami, odległymi górami, przygodami, które wydawały się całkowicie przeciwne jej rutynowemu życiu.
Ta obsesja nie była przypadkowa. Każdy film, który oglądała, każda przygoda, która ją fascynowała, wskazywała na ukrytą część jej natury. Karina myślała, że to tylko eskapizm. Ale gdy zaczęliśmy eksplorować jej cień, odkryliśmy, że te filmy były jak magiczne lustro, odzwierciedlające odważną poszukiwaczkę przygód, którą pochowała żywcem w imię bezpieczeństwa finansowego. Jej nieświadomość znalazła genialny sposób, aby utrzymać tę część siebie przy życiu, choćby tylko jako obserwator. Praca Kariny nie polegała na przestaniu oglądania filmów o podróżach. Polegała na rozpoznaniu, że jej dusza wołała o przygodę. Zaczęła od małego, eksplorowała nieznane dzielnice Gdańska. Planowała weekendy odkrywania, wnosiła ducha przygody do swoich codziennych wyborów. Gdy integrujemy aspekty cienia, cyfrowa kompulsja naturalnie słabnie, ponieważ nie musimy już projektować tych części nas na zewnętrzne obiekty. Teraz przejdźmy od koncepcyjnego do praktycznego. Nadszedł moment, który może wszystko dla ciebie zmienić. Chcę, żebyś przeprowadził głęboką refleksję. Pomyśl o aplikacji lub stronie internetowej, która pochłania najwięcej twojego czasu, jaką potrzebę emocjonalną zaspokaja, jaki aspekt ciebie reprezentuje, którego nie honorujesz w swoim prawdziwym życiu. Jeśli spędzasz godziny na Instagramie, być może twój cień zawiera artystę wizualnego, który musi się wyrażać. Jeśli gubisz się na forach dyskusyjnych, może być tak, że twoja potrzeba przynależności i społeczności jest zaniedbywana. Jeśli oglądasz niekończące się filmy edukacyjne, być może twoje pragnienie rozwoju osobistego jest zaspokajane pasywnie, gdy mogłoby być karmione aktywnie. Jung ujawnił cenną prawdę. Cień to w 90% złoto. To, co odrzucamy od siebie, często zawiera nasze największe ukryte potencjały. To paradoks godny uwagi. Nasza cyfrowa zależność może funkcjonować jako wewnętrzny kompas, wskazujący dokładnie na te aspekty nas, które najbardziej potrzebujemy zintegrować, aby stać się całością. Każde kompulsywne przewijanie, każdy film, który nas hipnotyzuje, każda aplikacja, która nas uzależnia, może być mapą skarbów do naszej własnej kompletności. To dopiero początek podróży głębokiego samopoznania. Teraz, gdy zbadaliśmy, przed czym uciekamy przez nasze ekrany, nadszedł czas, aby odkryć, dokąd zmierzamy, gdy obejmujemy naszą integralną naturę. W drugiej części tej eksploracji zanurzymy się w jungowską koncepcję indywiduacji, proces, przez który stajemy się tym, kim naprawdę jesteśmy. Odkryjesz, jak przekształcić swój związek z technologią z nieświadomej ucieczki w narzędzie psychologicznego wzrostu i jak używać samych narzędzi cyfrowych do ułatwienia procesu samodokrywania. Bo w końcu nie chodzi o porzucenie technologii, chodzi o świadome używanie jej do zbliżania się do naszej prawdziwej natury zamiast ucieczki od niej.
Ale dzieje się coś jeszcze głębszego w naszym społeczeństwie, czego niewielu dostrzega. Fenomen zakazu ekranów ujawnia coś niezwykłego o rozwoju człowieka. Podczas gdy Stany i kraje wprowadzają te ograniczenia, jesteśmy świadkami czegoś znacznie większego niż zwykły środek edukacyjny. Widzimy pierwszy kolektywny sygnał, że ludzkość jest gotowa na świadomą transformację. Jung nazwałby to indywiduacją. Procesem, przez który stajemy się tym, czym naprawdę jesteśmy, oddzielając się od nieświadomych wpływów, które nami kontrolują. A ekrany stały się jednym z największych nieświadomych wpływów naszej epoki. Spójrzmy głębiej. Neuroplastyczność, zdolność mózgu do reorganizacji, to nie tylko zimne pojęcie naukowe. To biologiczny dowód na to, że indywiduacja jest możliwa. Pomyśl o swoim mózgu jak o ogrodzie, który można przeprojektować w każdej chwili. Za każdym razem, gdy świadomie decydujesz się wyłączyć telefon, dosłownie siejesz nowe nasiona neuronalne i plewisz chwasty automatycznych wzorców. Nie zmieniasz po prostu nawyku, rzeźbisz nową wersję siebie. Badanie ABCD, które śledziło 292 tysiące dzieci, pokazało coś niezwykłego. Kiedy usuwamy ekrany, nie tylko leczymy uzależnienie. Pozwalamy mózgowi rozwijać się w kierunkach, których nigdy byśmy sobie nie wyobrazili. W krajach takich jak Francja i Holandia, gdzie ograniczenia zostały wprowadzone na poziomie krajowym, 87% sal lekcyjnych odnotowało natychmiastowe poprawki. Ale co naprawdę się tu dzieje? Wyobraź sobie to, budzisz się rano i zamiast instynktownie sięgać po telefon, zatrzymujesz się na zaledwie 3 sekundy. I w tej ciszy, która na początku może wydawać się wiecznością, wyłania się coś magicznego. To jakby otwieranie drzwi, które były zamknięte przez lata. Uczucie, myśl, spostrzeżenie o sobie, które było tłumione przez ciągły, cyfrowy hałas. Jung nazywałby ten szepcący głos jaźnią, najbardziej autentyczną częścią ciebie, którą rzadko można usłyszeć pośród chaosu ery cyfrowej. Ograniczenia ekranowe nie pozbawiają nas czegoś, zwracają nam coś cennego, co utraciliśmy. Zdolność przebywania ze sobą, słuchania własnej wewnętrznej mądrości. Ale oto, czego psychologowie nie mówią wprost. Zgnilizna mózgu, której się obawiają, to nie tylko pogarszanie się funkcji poznawczych. To utrata indywidualności. To całe pokolenie kształtowane przez zewnętrzne algorytmy, tracące kontakt ze swoim wewnętrznym kompasem. Kiedy dziecko spędza 8 godzin dziennie na konsumowaniu treści stworzonych przez inne umysły, gdy jego wzorce myślenia są nieustannie przerywane przez powiadomienia, gdy jego uwaga jest fragmentowana co 3 sekundy.
To, co naprawdę się dzieje, to, że traci szansę na stawanie się sobą. Indywiduacja wymaga ciszy, wymaga nudy, wymaga tych nieprzyjemnych momentów, gdy nie mamy nic, co mogłoby nas odwrócić od własnych myśli i uczuć. I to właśnie nam zabrały ekrany. Ale teraz, wraz z tymi ograniczeniami, wyłania się coś fascynującego. Dzieci opowiadają o bardziej żywych snach, zadają głębsze pytania, tworzą zamiast tylko konsumować. Dosłownie się indywiduują. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co oznacza przeprogramowanie? To nie tylko metafora. Kiedy świadomie decydujesz się przerwać automatyczny wzorzec, jak sprawdzanie telefonu co 5 minut, dosłownie tworzysz nowe ścieżki neuronalne, uwalniajesz się od nieświadomych uwarunkowań. I to właśnie Jung miał na myśli, mówiąc o indywiduacji. Proces uświadomienia sobie automatycznych wzorców, które nami rządzą, i podejmowanie świadomych wyborów o tym, kim chcemy być. Przejdźmy od teorii do konkretnych działań. Zatrzymaj na chwilę wszystko, co robisz. To, co teraz z tobą podzielę, to 3 praktyki, które całkowicie odmieniły życie moich pacjentów. Jeśli chcesz rozpocząć własny proces indywiduacji poprzez świadomość cyfrową, oto te potężne praktyki. Po pierwsze, dziennik cyfrowego cienia. Działa jak detektor ukrytych emocji. Przez tydzień za każdym razem, gdy weźmiesz telefon, zapisz 3 elementy. Dokładny moment, miejsce i przede wszystkim, jaką emocję czułeś sekundy wcześniej. Gniew, nudę, niepokój, samotność. W ciągu kilku dni zaczniesz widzieć wzorce, które cię zaskoczą. Odkryjesz, że twój telefon to tak naprawdę nie uzależnienie. To wyrafinowany mechanizm ucieczki od emocji, których twoja psychika jeszcze nie nauczyła się świadomie przetwarzać. Drugie ćwiczenie – rytuał świadomej konsumpcji. Przed 1010 otwarciem jakiejkolwiek aplikacji zatrzymaj się i zapytaj, czego teraz szukam? Informacji, rozrywki, połączenia, czy po prostu uciekam od czegoś? Jeśli to ucieczka, weź 3 głębokie oddechy i pozwól, by uczucie się wyłoniło. Nie oceniaj go, po prostu obserwuj. Po trzecie, stwórz wyspy ciszy. 3 momenty dziennie. Rano po przebudzeniu, po południu podczas przerwy i wieczorem przed snem. Kiedy jesteś całkowicie odłączony przez co najmniej 10 minut. Bez muzyki, bez podcastów, bez niczego. Tylko ty i twoje myśli. Na początku będzie to nieprzyjemne, ale to w tym dyskomforcie zaczyna wyłaniać się twój prawdziwy głos. Wewnętrzny opór, który poczujesz wykonując te ćwiczenia, to twój cyfrowy cień reaguje. Nie chce być widziany. Woli pozostać nieświadomy, kontrolując cię przez automatyczne impulsy. Ale kiedy rzucasz światło na te wzorce, dzieje się coś magicznego.
Odzyskujesz zdolność wyboru. Przestajesz być pasywnym odbiorcą informacji i stajesz się świadomym filtrem własnego doświadczenia. Posłuchaj, zewnętrzne ograniczenia, czy narzucone przez rządy, czy szkoły, to tylko pierwszy krok. Prawdziwa praca dzieje się wewnętrznie. To wtedy, gdy świadomie decydujesz, jaki rodzaj relacji chcesz mieć z technologią. To wtedy, gdy zdajesz sobie sprawę, że za każdym razem, gdy wybierasz obecność zamiast rozproszenia, wybierasz indywiduację. Jung uważał, że największą zbrodnią wobec siebie samych jest życie w nieświadomości, pozwalanie, by rządziły nami niewidzialne siły, których nawet nie dostrzegamy. A jeśli istnieje jedna dominująca nieświadoma siła w naszej epoce, to są to algorytmy, które dosłownie ukształtowały nasze wzorce uwagi, nie zauważając tego. Ale oto wyzwalające odkrycie. Świadomość zawsze wygrywa, zawsze. To jak zapalenie świecy w ciemnym pokoju. Jeden moment jasności może rozpruszyć lata automatycznej ślepoty. Kiedy uświadamiasz sobie to, co było nieświadome, kiedy oświetlasz wzorce, które rządziły twoim życiem, jak program działający w tle, odzyskujesz swoją osobistą moc. Dzieci, które dorastają z tymi ograniczeniami ekranowymi, nie są karane. Są obdarowywane czymś, czego my, dorośli, musieliśmy się nauczyć na nowo, umiejętnością przebywania w ciszy ze sobą bez popadania w panikę. I może właśnie to wszyscy psychologowie powinni mówić. Problem nie polega na tym, że ekrany są złe. Problem polega na tym, że straciliśmy umiejętność świadomego wybierania, kiedy i jak ich używamy. Ale jest coś, o czym nikt nie wspomina. Coś, co odkryłem po latach pracy z setkami przypadków, takich jak Agnieszka, Marcin i Karina. Tych samych, których poznałeś w trakcie tej podróży. Najgłębsze odkrycie następuje, gdy uświadamiasz sobie, że twoja relacja z technologią to doskonałe lustro twojej relacji z samym sobą. Jeśli nie możesz zostać sam ze swoimi myślami przez 10 minut bez sięgania po telefon, prawdziwe pytanie nie dotyczy urządzenia. Dotyczy tego, co twoja dusza próbuje ci pokazać, a czego nadal nie masz odwagi stawić czoła. I to właśnie, mój przyjacielu, jest dokładnie tym, co obiecałem ujawnić na początku, jak twoje uzależnienie cyfrowe jest projekcją twojego wewnętrznego cienia. Ale kiedy w końcu znajdziesz odwagę na to intymne spotkanie z sobą, gdy pozwolisz ciszy stać się portalem, a nie wrogiem, wtedy magia indywiduacji naprawdę się budzi. Wtedy zaczynasz stawać się tym, kim zawsze byłeś pod wszystkimi rozproszeniami.
Teraz posiadasz klucze, które oferował nam Jung. Rozumiesz, że każde kompulsywne przewijanie to zaproszenie od twojego cienia, że twoje cyfrowe uzależnienie to mapa skarbów prowadząca do twojej pełni i że prawdziwa transformacja nie polega na porzuceniu urządzeń, lecz na świadomym zintegrowaniu tego, co reprezentują w twojej psychice. Pamiętaj, ograniczenia zewnętrzne działają tylko wtedy, gdy służą rozwojowi wewnętrznemu. Prawdziwa wolność nie pochodzi z nieograniczonego dostępu do wszystkiego, ale ze świadomości wybierania tego, co naprawdę służy twojemu rozwojowi. Więc jakie odkrycie o swoim cyfrowym cieniu poczynisz dzisiaj? Zacznij od zastosowania mapowania cyfrowego cienia, które ci przedstawiłem. Obserwuj swoje emocje przed sięgnięciem po urządzenie przez zaledwie jeden tydzień. Twoja podróż indywiduacji już się rozpoczęła z tym pierwszym momentem świadomości. W komentarzach podziel się, jakiej emocji unikasz, gdy kompulsywnie sięgasz po telefon. Twoje odkrycie może oświetlić ścieżkę innej osoby poszukującej własnej indywiduacji. Jeśli ta wewnętrzna podróż rezonuje z tobą, poznaj więcej treści o psychologii jungowskiej i samopoznaniu. Twoja budząca się dusza zasługuje na karmienie mądrością, która naprawdę przekształca. Na koniec pamiętaj, wybór zawsze należał do ciebie. Indywiduacja na ciebie czeka.